Cześć! Do redakcyjnego laboratorium trafił motocykl, którego historia zaczęła się wraz z przegraną Szwedów w potopie szwedzkim. Dlaczego? Postaram Wam się udowodnić. Przed Wami test Husqvarny Vitpilen 701. Potop szwedzki to sromotna klęska Szwedów. Postanowili, że główną przyczyną ich przegranej jest bardzo słaba amunicja. W 1689 założono markę, która od miasta, w którym się znajdowała, została nazwana Husqvarna. Na początku był to producent broni, strzelb, wszelkiego rodzaju myśliwskich noży, jednym słowem wyposażenia dla wojska. Z czasem zaczęto produkować żelazka, rowery, maszyny do szycia oraz w 1903 roku, to jest bardzo ważna data dla motocyklizmu, ponieważ w tym samym roku rozpoczął produkcję Harley Davidson, wybudowali pierwszy motocykl. Pierwszym motocyklem był prosty sprzęt z dwucylindrowym silnikiem, a następnie z racji wysokiej trwałości i bardzo ciekawego designu marka zaczynała gwałtowną ekspansję. Do 1987 roku marka produkowała motocykle szosowe, z czasem weszła coraz bardziej w segment terenówek. W 1987 roku przejął ją koncern Cagiva i została wcielona do marki zwanej MV Agusta. Część inżynierów nie zgadzała się z takim stanem rzeczy i nie chciała przeprowadzić się do Włoch. Dlatego powołała inną markę, która teraz jest legendą, Husaberg. Husaberg w międzyczasie odnosił trochę sukcesów jako sprzęty motocrossowe, z czasem został przejęty przez KTM. Tymczasem w Husqvarnie skoncentrowano się na designie i nastawieniu na produkcję sprzętów offroadowych. W międzyczasie przyszła moda na supermoto, zaczęto te sprzęty przerabiać na supermoto. W efekcie Husqvarna w czasie swojej produkcji zdobyła prawie 70 tytułów mistrza świata w segmencie motocross, enduro oraz supermoto. W 2007 roku marka została przejęta przez BMW i był to taki w miarę słaby okres dla firmy, ponieważ były problemy z zaopatrzeniem w części. A w 2013 roku Postanowił ją kupić KTM. I w tym momencie nastąpiła fuzja tych marek, która została powołana przez byłych inżynierów Husqvarny, czyli Husaberga i Husqvarny. Teraz należy do koncernu KTM. Prezentowany tutaj motocykl to Husqvarna Vitpilen 701. Jest to pierwszy motocykl szosowy Husqvarny od wielu lat, typowo szosowy. Jest to symbioza pewnego rodzaju Nakeda oraz Supermoto. Z Husqvarny 701 Supermoto wzięto silnik, wstawiono ją w fajną szosową ramę kratownicową oraz typowo wyczynowe podwozia. Tutaj są potężne amortyzatory o średnicy 43 mm. Do tego dodano wielką tarczę oraz zacisk czterotłoczkowy Brembo, który, słuchajcie, hamuje w taki sposób, że naprawdę ten motocykl mógłby być 3 razy cięższy, żeby było super. Jeżeli poruszyliśmy temat masy, sprzęt na sucho waży 157 kg. Czy znacie inny tak lekki sprzęt o pojemności 700? Motocykl napędzany jest jednocylindrowcem o 6 przełożeniach i mocy 74 konie mechaniczne. W połączeniu z porównywalnym momentem obrotowym, czyli również to jest 74, tam chyba przy 6700, coś takiego, powoduje to, że tym sprzętem przyspieszamy jak z katapulty. Co jest genialne w tego typu konstrukcji? Papierowo nie rzuca to na kolana. Oczywiście trochę zespawanych rurek, jakieś takie zawieszenia, średnio silny silnik, jeżeli porównamy to do czterocylindrówek. Tymczasem w praktyce ten sprzęt jest wariatem. Wariatem jest w momencie, kiedy pojedziemy nim na tor kartingowy, w momencie, kiedy zaczniemy przeciskać się w korkach i w momencie, kiedy mamy odcinek, gdzie jest dużo krótkich, prostych i naprzemianległych zakrętów. Jego lekkość powoduje, że z przyjemnością przekładamy z jednego złożenia w drugie. Doskonała elektronika z kontrolą trakcji oraz wspomniane hamulce powodują, że naprawdę przy niewielkiej bezwładności tego motocykla żaden sport nie utrzyma się za nami na krętej, szybkiej trasie. Do tego wszystkiego jest bardzo lekki, bardzo poręczny, bardzo zwinny i tak naprawdę ciężko znaleźć mu godnego konkurenta do miasta oraz po prostu wszędzie tam, gdzie nie mamy szansy się napędzić i wykorzystać nadmiaru mocy. Design tego motocykla jest genialny, ponieważ nie stworzono z niego normalnego nakeda, tylko nadano mu pewne cechy cafe racera. W efekcie otrzymujemy sprzęt, który troszeczkę, jakby to powiedzieć, nawiązuje do konstrukcji retro, troszeczkę do aktualnych nakedów, troszeczkę do supermoto. Jednym słowem jest niszowym, ciekawym pojazdem. Możemy na niego się ubrać w skórę przypominającą cafe racera, w nowoczesny kask, w kombinezon. Na wszystkim będziemy wyglądali, a co ciekawe, jeździli naprawdę w sposób agresywny. Oczywiście może to być motocykl dedykowany dla początkujących, gdyż zaawansowana elektronika ewentualnie skoryguje wasze błędy, natomiast powiedzmy sobie szczerze, potencjał, którym dysponuje, jest nieporównywalny praktycznie z niczym innym. Ostatnim tak ciekawą konstrukcją w moim odczuciu było Ducati Supermono oraz Yamaha SZR 660, czyli jednocylindrowiec wsadzony w sportowe podwozie. Komu byśmy polecili taki motocykl? Przede wszystkim wszystkim tym, Którzy kochają jeździć motocyklem, ale uwielbiają to robić w takiej czystej formie, bez dorabiania legendy, bez dorabiania klimatu. Po prostu tak jakbyście kupili wspomniany stół z Ikei, nie kupujecie jakiegoś nie wiadomo jakiego Ludwika, Biedermeiera czy coś takiego, tylko po prostu kupujecie prosty stół. I identycznie jest z tym motocyklem. Jest to taka esencja przyjemności z jazdy prawdziwym sprzętem. Oczywiście on się nie będzie nadawał w dalekie trasy, on się nie będzie nadawał do jazdy z pasażerem. Tutaj możemy zdjąć siedzenie i założyć niewielką tapicerkę dla pasażera, ale powiedzmy sobie szczerze, ani do turystyki, ani do dalekiej turystyki, ani do jazdy we dwoje ten sprzęt się nie nadaje. On się nadaje do dynamicznej, agresywnej jeździe w mieście, po górach, do jakichś takich weekendowych wypadów, tylko i wyłącznie z plecakiem. Świetna, świetna konstrukcja. Testowany sprzęt kosztuje 40 400 zł. Wydawać by się mogło w odniesieniu do konkurencji, że za sprawą jednocylindrowego silnika, niezbyt dużej funkcjonalności, będzie to pojazd maksymalnie przepłacony. Absolutnie nie. Mianowicie, słuchajcie, kupujecie typowo skandynawskie podejście do surowości, praktyczności i przyjemności w jakimkolwiek działaniu. Czyli kupujecie po prostu motocykl, który da wam dużo radości. Nie jest to jedna z miliona Honda CB600, nie wiem, Yamaha, Virago, Diversion i tego typu sprzętów. Jest to indywidualny Rottweiler, który udaje pudla. I tak naprawdę uważam, że jest to świetna cena za sprzęt, za którym stoi ponad 330 lat doskonalenia się w wyrobach metalurgicznych, czyli po prostu cała historia Husqvarny. Ja wam powiem tak, zdecydowanie wolałbym ten sprzęt niż większość pojazdów konkurencji, głównie dlatego, że po prostu coś w sobie ma. 74 konie mechaniczne, 72 Nm przy 6750 obrotach, 157 kg na sucho i 164, tak jak podaje Husqvarna, plus minus 8 kg w każdą stronę. Siedzenie na wysokości 830 mm, 12 litrów zbiornik paliwa. To wszystko wraz z prędkością maksymalną, jechałem 180 km na godzinę, myślę, że jest szansa wycisnąć z tego kilka kilometrów więcej i przy przyspieszeniach godnych super sporta. Co jeszcze mogę o tym wszystkim powiedzieć? Słuchajcie, przyjemność z wyjścia z ciasnego winkla, z samego dołu jest taka, że ten motocykl <laughs> ma na zawsze mojego propsa, robi to jak supermoto. I jeszcze na koniec, bo oczywiście nie powiedziałem tego we wcześniejszych wypowiedziach. Słuchajcie, ten motocykl przez swoją małą bezwładność jest genialny na tor kartingowy. Ale dlaczego? Supersport, który porusza się w zakrętach, ma pewną trajektorię, ma pewną dużą masę i przez to musi dobierać sobie dość szerokie wejścia przed wejściem do apexu. Tymczasem tym sprzętem wjeżdżamy ciasno, utrzymujemy środek zakrętu, wyjeżdżamy tak samo ciasno, dziękuję, jesteśmy poza przeciwnikiem. I to jest naprawdę świetna robota. Szacunek.
Miał ochotę.